Kochane, dzisiaj porozmawiamy sobie, jak uratować przepigmentowane na przykład fioletowym szamponem lub źle dobranym tonerem włosy przedłużane. Pokażę Ci, jak z użyciem rozjaśniacza, wody utlenionej i delikatnego szamponu zrobić taki szampon myjący, żeby wymyć takie niechciane tony. Tak wyglądają przedłużane włosy. To są akurat tape on, które tu mam do tego filmu, na które zostały wylany szampon fioletowy i kolor jest nie do przyjęcia, a tutaj na te położony toner ciepły. I pokażę Wam, jak używając rozjaśniacza szamponu i wody utlenionej możecie zrobić taki szampon, żeby wymyć niechciane tony. Tutaj mam też inne takie demonstracyjne pasemka farbowane na różne kolory i pokażę Wam też, jak takie tony można wymyć. Będę do tego potrzebowała rozjaśniacza. Rozjaśniacz to jest ten niebieski proszek. Ja mam akurat Pravana, to jest jeden z moich ulubionych i użyję właśnie tego. I wody utlenionej. Pamiętajcie, że najlepiej użyć jak najniższej wody utlenionej, czyli na przykład 3%. Ja mam niestety tylko 6% i takiej właśnie użyję w tym filmie. Ale możecie też użyć niższej, będzie troszkę delikatniej. Pamiętajcie też o tym, że mimo wszystko to bardzo niszczy włosy i będziecie potrzebować silikonowej, ciężkiej maski, ale to Wam pokażę na koniec filmu. Lepiej na własnych włosach tak nie eksperymentować, tylko właśnie na włosach przedłużanych. I jeszcze będzie nam potrzebny delikatny szampon. Ja tutaj mam taki delikatny szampon właśnie, który też użyję. I zaraz Wam pokażę, jak tą miksturę pomieszać. No więc najpierw rozjaśniacz, czyli niebieski proszek, musimy odważyć na wadze, tak jak producent mówi. Na przykład ten mój Pravana mówi, że jest proporcja 1 do 3, czyli na przykład 10 gram proszku do 30 gram tej wody utlenionej. I na wadze pamiętajmy, że to zawsze trzeba ważyć, żeby to było dokładnie. I jak już odważyłam sobie to na wadze, to muszę to bardzo dokładnie wymieszać. Pamiętajcie, że w miseczce niemetalowej musi to być na przykład szklana miseczka albo plastikowa i musimy to bardzo dokładnie wymieszać. Tą wodę utlenioną, najlepiej 3% właśnie, z rozjaśniaczem. Musimy wymieszać. Ja tutaj przygotowałam naprawdę minimalne proporcje, bo to pokażę Wam na pojedynczych kilku pasemkach. Wy na pewno, jak będziecie to robić na większej ilości, na przykład pasm, to będziecie tego więcej potrzebować. Jest to fajny sposób właśnie, żeby uratować włosy przedłużane, które jakoś pomyłkowo sobie stonowałyście na kolor, którego nie chciałyście, tak? I teraz drugi krok. Teraz będę potrzebowała dodać szampon, ale w jakiej proporcji?
Jeżeli cała moja mikstura na przykład waży 40 gram, to sobie dzielę to na 3 i to wychodzi 13, czyli 13 gram szamponu dodaję. I muszę to dokładnie wymieszać, bardzo, bardzo dokładnie. Jak już mam wymieszane wszystko, to wtedy muszę nałożyć to na moje pasma. I zaraz Wam pokażę jak. Bardzo ważne, żeby iść z łuską włosa, czyli żeby po prostu tego nie poczapierzyć niepotrzebnie, czyli zawsze w dół włosa przesuwamy, nie do góry, nie tak jak chcecie, tylko po prostu z łuską włosa. I mogę tak to delikatnie rozmasować, bo ważne, żeby to wniknęło wszędzie, wszędzie po prostu między włosy, żeby to dobrze wniknęło, także musicie tego dużo nałożyć, pamiętajcie. I to tam się delikatnie mi bardzo pieni, może dlatego, że po prostu ten szampon też mój jest bardzo nisko pieniący i delikatnie się pieni. Dlatego i pamiętamy. I nakładamy tak na całą tą część, gdzie jest brudna, no, zaniebieszczona od położonego szamponu fioletowego nieodpowiednio. Jak używać odpowiednio szamponu fioletowego na włosach przedłużanych, to Wam pokażę też na końcu tego filmu. Już o tym jest kilka filmów na naszym kanale, też tutaj Wam podlinkuję w opisie tego filmu. Czyli już sobie nałożyłam i teraz sobie to odstawię na bok. Na to pasmo już nałożyłam. To było przepigmentowane pasmo fioletowym szamponem. Teraz pokażę Wam też kolejne pasma. Kolejne to będzie przepigmentowane pasmo, to był platynowy blond, przepigmentowany maską miodową, czyli też maską z pigmentami miodowymi. I to też po prostu wyszła żółć kurczaka. I tutaj też nałożę sobie w taki sam sposób tą moją mieszankę, tak samo wmasowując. Pamiętajcie też, że w ogóle platynowe blondy to są takie blondy, że jeżeli niestety ten szampon fioletowy jest często potrzebny, bo one żółkną. Jeśli jednak przesadzicie z tym szamponem fioletowym, to one po pewnym czasie Wam mogą zszarzyć, albo na przykład jeszcze inne się rzeczy z blondami dzieją, na przykład chlorowany basen. Jak się styka to z chlorem, to te włosy zielenieją. Także dużo różnych jest problemów z blondami. Blond to jest na pewno kolor najtrudniejszy do utrzymania w dobrym stanie, żeby był ładny, czyli taki czysty, nie żółty, nie szary, tylko platynowy właśnie albo czysty blond. To są na pewno najtrudniejsze kolory. I tutaj tak samo sobie to w ten sam dokładnie sposób nakładam. Dokładnie na te pasma. Mam tutaj, używam tego filmu włosów do metody kanapkowej, jak już założyliście, i jeżeli właśnie też nosicie kanapki, to po prostu możecie sobie zrobić taki zabieg między jednym a drugim zakładaniem. Pamiętajcie, że te włosy się zawsze zniszczą, dlatego ta maska, którą na końcu pokażę z silikonami, jest bardzo ważna. Wiadomo, że przedłużanych włosów nie można rozjaśniać rozjaśniaczem, rozjaśniać ich nie wolno, ale często na przykład mamy taką sytuację, że sobie je i tak już zniszczymy kolorem nieodpowiednim, także to jest jedyny ratunek tak naprawdę. Albo do śmieci je musicie wyrzucić, albo troszkę podniszczyć rozjaśniaczem. Także I na te Crazy Colors też nałożyłam. Tutaj Wam pokażę odżywkę Silicon Mix. To jest genialna odżywka, którą znajdziecie na przykład na niemieckim Amazonie. I ta odżywka jest to ciężko odżywka z silikonami. Co jakiś czas ją można stosować. Ona też jest idealna do odnawiania peruk zniszczonych, starych, oczywiście z naturalnych włosów, jakichś tupetów. I to jest z ciężkimi silikonami. I to jest super produkt, który też użyjemy dzisiaj. U mnie już minęło tutaj 7 minut i patrzę, już coś się rozjaśnia, już ten kolor się nam czyści. Także pamiętajcie właśnie, to jest bardzo ważne, żeby na bieżąco kontrolować ten stopień czyszczenia, stopień rozjaśniania, bo to od różnych rzeczy zależy. Od koloru, który chcemy wywabić, na przykład od koloru właśnie, który chcemy wywabić, to zależy od też rodzaju włosów. Niektóre mogą być grubsze, cieńsze, bardziej zniszczone, to bardziej łapią pigment, także to też zależy. I już widzę, że tutaj te niebieskie, no wam na końcu pokażę, już mogę zmywać, już się rozjaśniły wystarczająco. Tutaj jeszcze raz się przyjrzymy z bliska. Widzicie, że tutaj już się wyraźnie to rozjaśnia, tu już to płótno włosów widać, że się rozjaśnia. Pamiętajcie właśnie zawsze, żeby takich rzeczy, takich eksperymentów absolutnie nie robić na własnej głowie. To jest specjalny film o tym właśnie, jak uratować włosy przedłużane, bo wiadomo, włosy przedłużane, tak zniszczone, przepigmentowane i tak by były do wyrzucenia. Także to jest film dlatego, nie róbcie takich eksperymentów, błagam Was, na własnych włosach, na własnej głowie, bo zawsze używanie rozjaśniacza jest bardzo niebezpieczne. Natomiast gdy na przykład nosimy włosy przedłużane, tak jak metodę kanapkową, i nie daj Boże właśnie zastosujemy same, ponieważ teraz fryzjerzy są zamknięci, same jakiś toner, jakąś fioletowy szampon i nam się te włosy podniszczą, to tą metodą bardzo prosto między jednym noszeniem a drugim. O, widzicie tutaj, jaki niebieski się pięknie wymył, powróciliśmy do blondu, także między jednym noszeniem a drugim to świetnie nam wyczyści się. Tutaj miałam taki kolor szary, który wpadał w zieleń i on też się czyści, tylko najtrudniej jakoś. Natomiast ten taki rose gold, taki różowy blond czyści się szybko i ten crazy color, ten niebieski również. Także widzicie, działa to. Tutaj już mam 17 minut, czyli już teraz wszystko spłukuję. Widzicie, tutaj widzimy, że wszystko się rozjaśniło. Oczywiście nie patrzcie na ten mój czas, że koniecznie to musi być 17 minut. Może Wam na przykład to troszkę zająć tą niższą wodą, na przykład 3%, troszkę dłużej lub może to też zająć krócej, to nie wiadomo. Także, o, zobaczcie, tutaj miałam taką szarość zielonkawą i wymyło się to do rudości, no ale lepiej rude, które my możemy stonować inną farbą niż zielono-szare włosy. Tutaj Rose Gold też się wyczyścił nam, niebieski się bardzo ładnie wyczyścił i to najgorsze to po tym fioletowym szamponie bezpośrednio na włosy położonym, był to szampon Fanola, czyli ten jeszcze super wypigmentowany, fioletowy.
I zobaczcie, jak pięknie się wymył ten kolor, jak się pięknie oczyścił mi tutaj. Te włosy po takiej kąpieli, powiedzmy, są zniszczone troszkę, także na koniec Wam pokażę właśnie, jak jeszcze to zawinąć sobie w folię z tą maską silikonową i zostawić najlepiej na noc. To one dojdą troszkę do siebie, ale widzimy, że się wymył ten niechciany pigment. To jest ta maska właśnie Silicon Mix i ta maska może być położona na całą noc, to wtedy właśnie te włosy się odnowią, będą o wiele ładniejsze. Czyli widzimy, wszystko się wyczyściło. Tutaj pokazuję Wam już ten żółty, ten taki z miodowym pigmentem. Nie wymył się zupełnie do platyny, ale lepiej niż żółte jajko wygląda. Najładniej wyszedł właśnie ten, najlepiej mi się wymył ten zabarwiony fioletowym szamponem. I teraz jeszcze Wam chcę na koniec pokazać tutaj, jak te włosy, na przykład gdybym chciała poprawnie stonować fioletowym szamponem teraz, czyli do jakiegoś naczynia nalewam sobie troszkę wody i do tego dopiero nalewam kilka kropli fioletowego szamponu. Ja tutaj mam taki zwykły szampon z Rossmanna pod ręką, także użyję tego. I teraz to muszę w tej wodzie rozmieszać i wtedy dopiero zanurzyć w tym włosy. Tylko pamiętajcie, że te włosy, one mogą złapać w 3 sekundy już pigment, a może to być 10 sekund, także to też na bieżąco kontrolujemy. Czyli zanurzam sobie te włosy. Pamiętajcie, że zawsze tak się tonuje fioletowym szamponem włosy przedłużane. Nigdy bezpośrednio na włosy, bezpośrednio na głowę, bo wyjdzie taka tragedia jak to, co przed chwilą usuwałyśmy. Także powtarzam to już chyba piąty raz, ale to jest bardzo ważna informacja. Także tutaj widzicie już ona tak do platyny fajnie się zabarwiły. I jak wysuszę to, to wygląda to tak, czyli idealny platynowy blond. I nawet te żółte wcześniej po tej miodowych pigmentach się nam też pięknie to wymyło i wygląda wszystko super. Także jest to na pewno fajny sposób, żeby uratować jakoś włosy przedłużane, które nam się zniszczyły od fioletowego szamponu, lub też takie włosy, które Wam po prostu zszarzały, tylko wtedy będzie naprawdę, lub zzieleniały, naprawdę to będzie mniej minut, także krótszy ten czas. I na koniec, żeby te włosy doprowadzić do jakiegoś stanu, bo one są szorstkie troszkę i zniszczone, będą Wam się plątać, to trzeba położyć taką maskę jakąś ciężką z silnymi silikonami, na przykład tą silicon mix, na całej długości i potem zawinąć to w folię i na przykład zostawić na noc. Wtedy te włosy naprawdę będą super. Ta maska jest też fajna właśnie do odnawiania, też mam film o tym, też go podlinkuję, jak odnawiać włosy po cyklu noszenia lub peruki z włosów naturalnych lub tupety też z użyciem tej maski, bo ona właśnie obleka tak fajnie silikonami, które te włosy są takie jedwabiste, milutkie potem, także można je jeszcze ponosić.
Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Pamiętajcie, żeby nie robić takich eksperymentów na własnych włosach. Chodzi tutaj głównie o włosy przedłużane, tutaj dlatego Wam to pokazałam, ponieważ teraz fryzjerzy są zamknięci i po prostu wiemy, że eksperymentujemy w domu z tonowaniem, z szamponami fioletowymi. Czasem to się może źle skończyć. No i na koniec tutaj zawijam, widzicie, folię, żeby to nie wyschło i tak mogę zostawić sobie na noc, na kilka godzin, na 10 godzin. I rano spłukuję i mam piękne włosy do ponownego założenia bez fioletu. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do naszego sklepu online z włosami naturalnymi do przedłużania i zagęszczania. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, podobał Ci się, to daj łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Dziękuję.